Cześć dziewczyny, to jest mój pierwszy filmik. Mam na imię Kasia, mam 21 lat. Studiuję zaocznie kosmetologię, jestem z okolic Częstochowy i będę nagrywać dla Was filmiki. Może dzisiaj nakręcę jakiś tag, na przykład co jest w mojej torebce, żeby tak od razu pokazać Wam się, zobaczyć, czy Wam się spodobam, czy spodobają Wam się moje filmiki, czy zainteresujecie się. Jeżeli tak, to zapraszam do komentowania i oglądania dalszych moich filmików. To może zaczniemy od razu, żeby nie przedłużać. Tak wygląda moja torebka z Reserved. No i może od razu zacznę. Aha, i w środku ma takie ładne kwiatuszki. Ładnie jest wykonana. No więc tak, może zacznijmy od największej rzeczy w mojej torebce, jednej z największych. To jest mój portfel. Tak się prezentuje. Tutaj ma na karty, na zdjęcia, różne takie kieszonki. No i tu ma zameczek na drobne albo jakąś tam gotówkę. Chusteczki nawilżające z Biedronki Dada. Zawsze się przydają. Mój kalendarzyk z Joya. Taki o, notuję sobie tam różne pierdoły. Tak, dwie paczki chusteczek, oczywiście <laughs> widzicie same. Co tam jeszcze? Puder z Rimmela Match Perfection. Ja mam ten 200 Soft Beige, czy jakoś tak, nie wiem jak to się czyta, ale chyba tak. MP4. Już, moment. Dwie pomadki ochronne z Nivei. Jedna no, różowa, druga żółta, miód i mleko, a ta jest chyba truskawkowa czy malinowa. No, jakaś taka. Szminka z Astora. Różowa, numerek 204. Tak wygląda. Krem do rąk z Farmony, nawilżający. Taki malutki, 30 ml. Okulary przeciwsłoneczne, takie zwykłe białe. Że pokażę, jak w nich wyglądam. Nic specjalnego, takie zwykłe. Co tam jeszcze? Klucze. Karta do Tesco. Takie do wózków, żeby nie szukać drobnych. Jakieś tam bryloczki, serduszka. Takie tam pierdoły. Aha, puste opakowanie po gumach, to nieważne. Gumka do włosów, 1, 2, 3. Jakieś gumki recepturki.
Tak, moje lusterko. No, następna pomadka. Jakaś owocowa, różowa, taka o, ale jest bezbarwna na ustach. Co tam jeszcze? Tabletki. Tak, jakieś tam tabletki. Karoten na słońce, nospa, no jakieś tam. Tak, długopisy, dwa, ołówek. Tabletki przeciwbólowe, Ketonal. Na głowę mam bardzo silne migreny, jakby ktoś nie wiedział na co. No i jakieś tam śmieci, to nawet nie będę Wam pokazywać. No to chyba będzie tyle. Jeżeli podobał Wam się mój tag, to zapraszam do komentowania. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!